ukraińskie słowa. Рой сердечно вітаю в українському слові. Наша програма реалізується завдяки дотації міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща в рамках проєкту Союзу Українців. Підляша при мікрофоні остається з вами Людмила Лавович. Розвиток декламаційних здібностей дітей, які вивчають українську мову та заохочення до сценічних виступів. Це головна мета воєводського декламаторського конкурсу Українське слово. У більському будинку культури відбулися змагання дошкільнят і школярів. Взяли в ньому участь діти з Більська, черемхи й білостока. У програмі запрошуємо на цю подію. І na odni, słoi, nozi drugą, gorą, podni ma je, nie ma Dyrektor przedszkola nr 9 w Bielsku Podlaskim, Elżbieta Nielipińska. Pani dyrektor, co dzieciom, tym najmłodszym zwłaszcza, daje udział w takim konkursie? Zapoznanie z poezją ukraińską, obcowanie z innymi, zaprezentowanie się na scenie, przełamanie często swoich jakichś lęków, obaw, ale też i podzielenie się swoim talentem. Corocznie w konkursie biorą udział te dzieci z przedszkola. Jak się w ogóle prezentują te dzieci? Tak, co roku przedszkolaki biorą udział. Z reguły wysyłamy pięciu-sześciolatki. Dzieci bardzo chętnie chcą występować, chcą się pokazać. Najmłodsze dzieci są szczere dzieci. Jeżeli mama lub pani da wierszyk do nauczenia, to one bardzo solidnie ćwiczą, ćwiczą, tak się przykładają i chcą jak najszybciej ten wierszyk zaprezentować. I rzeczywiście, tak jak porównujemy starsze roczniki, starszych uczniów, starszych klas, przedszkolaki najlepiej wypadają. I tutaj widać też dobrą znajomość ukraińskiego. Mimo, że te dzieci na co dzień nie mówią po ukraińsku, to jednak bardzo ładnie się prezentują, z tą wymową właściwą i z tym. Akcentem. Tak, tak, bardzo, bardzo się tak solidnie przykładają. No, mamy też im pomagają i panie w przedszkolu, panie, które uczą języka ukraińskiego. Dzieci chcą bardzo dokładnie wymawiać słowa w języku ukraińskim i dobrze zaakcentować te słowa. No i one jeszcze chcą to ruchem często pokazać. To jest cała taka ekspresja ich. Mówi się, że te dzieci najmłodsze to najszybciej uczą się języków. Tak, no i tutaj też to się potwierdza. Czy to jest język ukraiński, czy Angielski, czy jeszcze inne obce, lub języki mniejszości. Dzieci no po prostu akurat są na takim etapie swojego rozwoju, że najszybciej przyswajają. Ale zbieratej, tato, mama, ja i sestra i maleńki bratek. Szczesnowoju, my wzięli kotyka Markiza, i recylwerz z nami jest, nasza Golden Liza. My zbieraliśmy za pięć dni, wyjśli wreszcie z chaty. Тягне клітку, ще сестра. Треба і гонку взяти, каже мама. Тоді ще папу беремо, щоб не було сумно їм, як ми всі підемо. Ледво всілися в машину. Так нас вже багато. Добре, що нас запросили всіх разом на свято. Маємо за собою вже черговий конкурс української, можна сказати, літератури. Ukraińskie słowo, czy tylko ukraińskiej mowy Agnieszka Giza. W jakomu wzięły udział dzieci z Bielska, Biłostoku i Czeremchy. Razem było ich 88. Także dużo, dużo dzieci. No, jak zawsze, klasy czwarty, klasy jeden, trzy, sadoczok. Jednak można powiedzieć, że najlepsze przygotowanie i najbliższe ich jest zawsze. Klasy, że my, woszmy, to że znamy, większe nauki, przygotowują co do egzaminów, tak, że one w mniejszej ilości bierą udział w tym konkursie. Wypomyślała w jak na zewnątrz, niż na natrudila, przytomniłaś. Steżku w ulicę a na wkowo, tem tma, płacze w sama. Rapto w poli misz przylica je z pytlaczok. Nie sumuj, sestryczko moje. No i jak zawsze, przez stojesz o wkluczają dzieci w ten konkurs przygotowuję moich szopli przyznały ukraińską mowę szopli przyznały mowę naszych dziedziw, pradziadków, żeby one poznawali literatury żeby one bilsze czytały no i oczywiście, jak zawsze dywymosz na to jest, żeby чтоб ті є віршики tryski charakter każdej dytyny czy wesela, czy sumny wierszyk mają buty, my na to jako uczyteli zawsze możemy i przygotowujemy także taki wierszyk. No i, i zawsze możemy też, czy nasze dzieci prawidłowo stawiają na głos. Wszystko jedno, nie weźmiesz mnie. Powiedziała, ona nie a może wezmę Ty sobie zatrzymaj. Powiedziała, ona surowo. za mnie. Trzeba płacić życiem. Mnie zwatę Nikola Hołodok. Ja uczę się w szóstym klasie początkowej szkoły numer cztery imieniem Adama Mickiewicza w Bielsku-Pidlaskomu. Ja lubię występować. A jakieś uśpichi może masz? Ja mam pierwsze, drugie miejsca w konkursach, czasami trzecie. I w wokalnych, i recytatorskich. U wieku do mnie zaglądali w niechilki. Zami niechilki. Zamigotliło listiaczko zelene. Посипались білесенькі квітки, прилинув вітер і в тісні хатині, він про весняну волю заспівав, а за ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде. Того дарунку, що весна дала, весни такої не було. I budy. Ania Reszetnikow, Ty brała udział w konkursie Ukraińskie Słowo. Z czym wystupala? Z wierszem Dawnia Wesna lesji klasie Kto Tobie bicej wierszy wybrał? Sama wybrała czy na urokach ukraińsko mowy? Na urokach. Pani Ela mi dała wierszyk. Jak często bierzesz udział w konkursach? Ja biorę udział od pierwszej klasy w konkursie Ukraińskie Słowo. Majesz że jakieś swoje uspichy, Jakieś miścia? Mhm. W pierwszej klasie trzecie misje rok temu pierwsze no pierwsze drugie miejsce często a tylko z wierszami, czy też śpiewasz może śpiewaju i na konkursy koladok na Piedlasko i krnicy z rankom z rankom i sama czasami to było dużo ważkowo sączyny ten rywień dosyć i wysoki i podobny, tak że szukaliśmy różnych takich elementów kogo i jak odznaczyć. no dobra nie będę parciąłty my zaczniemy od Ну, є а, садочок. — є Так, а, є. — Добре, ну і садочок тут найцікавша наша, якось, скажімо, категорія. І тут ну, такий, кажуть, несподіванка, як то по польську говорять. Почне від першого місця одразу. Садочку. І перша буде Анастасія Осташевська. Запрошуємо тут перше місце. Анна Літвінчук, член журі. Як тут працювалося? Що ви оцінювали? Оцінювали старання дітей. Дуже добре, багато учасників конкурсу. Всі дуже добре підготувалися. Молодці ми благодарні їм за їх старання, і хай Господь їх укріпляє надалі. Видно, що ті найменші вони так дуже гарно завжди презентуються. Як вам подобались ті виступи тих наймолодших? Наймолодші то найкращі, бо для них і найтяжче, але вони найкраще всі перші місця заслужили. Як давали перші місця, то яким дітям що тут брали до уваги? Зібрали інтонацію, старання, відомо, що наголоси то тяжка справа, але були діти такі, які заслуговують на те місце. Ти біжиш, а я літаю. Поможу. Тобі кракра -кра. є під хатою нора. Там живе така ж тваринка, довгий хвостик, сира спинка, кошенятко, білати. Stalo matinku czekaty. raptom z nierki dyszkom, nyszkom, Wybiegaje syra myszka. Koty kradisno, nief, nief, Mamo, ja te szukam. Być tak prochodził konkurs Ukraińskie Słowo u Bielskomu Budynku Kultury w Co pidlańskomu w seł naszej paredaczki. Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Porlasia. Na ciemu nasza paredacza zawerszy Do zustryci we Firi Халиві передачу українською мовою українське слово.